Stowarzyszenia gospodarcze dalej będą działać, mimo tak zapowiedzianej sztucznej inteligencji. Kontakty osobiste uwiarygadniają. A I działa też pewnym poślizgiem czasowym, działa też patriotyzm lokalny. Osobiście czuję się miechowaczaninem, co być może da się zauważyć po kapelanie i nie tylko. W ramach w różnych etapach życia związany byłem z Chorzowem, Katowicami, Tarnowskimi Górami, Gliwicami, Bytomiem w szczególności. Dlatego wiem, że wszystkie miasta, przedsiębiorcy mają podobne cele i podobne problemy. Na pewno łatwiej rozwiązać je wspólnie. Wśród gości jest, są przedstawiciele Ligi, Ligi Kobiet Nieobojętnych. Ale to jest osobny temat związany z aktywizacją kobiet. Kobiety są coraz bardziej aktywne zawodowo i biznesowo. Między innymi to nasze członkinie. Nowe panie w organach Izby powodują powiew nowej energii, ale nie tylko ograniczam się do członków i członkiń. Nie zamykamy się we własnym kręgu. Naszym celem statutowym jest między innymi promocja przedsiębiorczości wśród młodzieży i będziemy to robić w jednym z liceów. Bytom jest też promocją osób wyróżniających się.